Idę sobie urwać trochę ziół do suszenia na zimę. Na pewno krwawnik, na pewno wrotycz, kocanka. I muszę zobaczyć, czy nawłoć w ubiegłym roku była za stodołą. Muszę zobaczyć, czy tam nadal jest.
I can see the light from your bedroom door. You've been staying up late, I don't know what for. Let's watch the spinning blades of the ceiling fan. Let's count the running sheep, come on, take my hand. Come on and take my I can be your sunset way. If you will be the light in my darkest place. I can be your sunset way. I can be your sunset If you will be the light in my darkest place. Don't you know you'll never fly with a broken wing? The truth be told, I try the same damn thing. Let's watch the spinning blades of the ceiling fan. Let's count the running sheep, come on and take my hand. I can be a sunset way. If you will be the light in my darkest place. I can be your sunset way. I can be your sunset. If you will be the light in my darkest place. You can see the light from my bedroom door. I've been staying up late, I don't know what for. But I'm here if you need. I'm here if you need me now. But I'm here if you need. I'm here if you need me now.
Tutaj po prawej stronie w skrzyni ruta, która teraz dosyć ładnie wyrosła, a już myślałam, że nic z niej nie będzie. Obok jaskółcze ziele. Tutaj yy, chyba ta jagoda turecka, która w ubiegłym roku mi samoistnie wyrosła. Teraz się rozprzestrzeniła. Szałwia lekarska. Też na początku myślałam, że nic z niej nie będzie, ale teraz dosyć ładnie wyrosła. Melisa cytrynowa. Słońce ją tutaj dosyć mocno przypiekło, ale zapasy już sobie zrobiłam. Tutaj oczywiście mój ukochany piołun. Przez jakiś czas obsiadły go mszyce, ale widzę, że się wyniosły. <clears throat> Tutaj też jest taka ciekawostka. W ubiegłym roku y, posadziłam drzewko pomarańczowe w ramach takiego eksperymentu. E, oczywiście zabezpieczyłam je na zimę. No i tak je zabezpieczyłam, że mróz y, no rzeczywiście się nie dostał do środka, ale po prostu dostała się tam wilgoć i drzewko zgniło. Zgniła praktycznie całość. E, nic z niego nie zostało. I dlatego, że tutaj w tym roku ogólnie wszystko bardzo kiepsko rośnie, w ogóle mało tutaj wchodzę. E, I byłam pewna, że to drzewko tutaj po prostu sobie umarło do końca. No, natomiast okazało się, że od korzeni wyrosło drzewko na nowo. To jest niesamowita wola życia. I jeśli ono ma taką wolę życia, no to ja muszę na jesień podjąć znowu próbę zabezpieczenia go. Tym razem tak, żeby ta wilgoć się nie dostawała.
E, ogólnie tutaj w warzywniku numer dwa w tym roku bardzo kiepsko wszystko rośnie. Tutaj kilka pomidorków sadziłam, ale no są jakieś takie małe, karłowate owoce w ogóle nie, nie nadające się do jedzenia. Tam kilka koktajlowych. Trochę rukoli wyrosło. No i jedyne, co tutaj ładnie w tym roku wyrosło, to fasolka. Tutaj rumianek był, bo go przycięłam. I niestety upały chyba go spaliły do reszty. Tutaj obok grządka już przygotowana na następny sezon. Uzupełniona kompostem i ziemią. Także mam nadzieję, że w przyszłym roku tutaj o wiele lepiej będzie wszystko rosło.